Witamy serdecznie uczestników dzisiejszego spotkania, jubileuszowego spotkania. Czujcie się Państwo jak w rodzinie, ale oczywiście w dobrej rodzinie, bo w rodzinach bywa różnie. Raz lepiej, raz gorzej, ale najważniejsze, że ona jest.
Rodzina, rodzina, ach rodzina, rodzina nie cieszy, nie cieszy, gdy jest, lecz kiedy jej nie ma, samotnyś jak pies. Miał willę z ogródkiem, miał garaż i auto, za każdy co nie ma, zaraz mieć chciał to telefon z plastiku, adapter i brak. Więc czego, ach czego, ach czego mu brak? Rodziny, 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 ach rodziny. Rodzina nie cieszy, nie cieszy, gdy jest, lecz kiedy jej nie ma, samotnyś jak pies. Sześć lat dostał skutkiem tej willi z ogródkiem, spokojnie mijają mu w celi czyściutkiej, lektura, spacerek i niezły ma smak. Więc czego, ach czego, ach czego jej brak? Rodziny, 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 ach rodziny. Rodzina nie cieszy, nie cieszy, gdy jest, lecz kiedy jej nie ma, samotnyś jak pies.
Od rodziny wszystko się zaczyna. Od rodziny wszystko się zaczyna. Przeżywamy w niej dzieciństwo, młodość, kształtujemy charakter. Przyswajamy pewne nawyki, a potem opuszczamy rodzinne pielesze i ruszamy w świat, czasem bardzo daleki, ale myślą, wspomnieniami powracamy do rodzinnych stron.
Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca piękny świat, a serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom, tam jest najpiękniej. Tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Żeby tak jeszcze raz ujrzeć ojczysty las, pola i łąki i do matczynych rąk przynieść zielonych rąk rozkwitłe pąki. Bo najpiękniejsze są polskie kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Śpiewa ci obcy wiatr, tułaczy los cię gna gdzieś po świecie. Zabierz ze sobą świat, zabierz z ojczystych stron mały bukiecik. Weź tą piosenką bukiecik kwiatów, stokrotek, fiołków, kaczeńców i maków. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska.
Czas upływa, a wraz z nim tak wiele się zmienia w rodzinach i w naszej małej ojczyźnie Bieżanowie. Przenieśmy się myślą w odległe lata ubiegłego wieku do małej podkrakowskiej wsi, ale o wielkich tradycjach, które tak pięknie opisała ówczesna poetka pani Kazimiera Janka.
Gdzie jesteś, Bieżanowie, ukochana wiosko, coś w chłopach swych miała duszę szczerą, polską. Gdzieś słyszał przechodniu o brzasku porannym spod strzech godzinki do Najświętszej Panny.
Stary Bieżanowie, gdzie są twe sukmany? Gdzie te pawie pióra i pas nabijany? Gdzie dziewcząt warkocze, wianek, wstążek pąk, śliczne czepce kobiet, korale, gdzie są? Umajone wozy, konie z dzwoneczkami, cudne starościnie z pieprznymi śpiewkami, malowane skrzynie, stragarze rzeźbione, jakie to odległe, dalekie, minione.
A gdzie te siude baby, turoń, środopoście, te śliczne odpusty i weselni goście, dożynki i śmigus, wieczornice szumne, czy to, czy wszystko złożone wraz z sukmaną w trumnę?
A gdzie te tradycje rozśpiewanej wsi? A może mi się tylko wszystko śni? Może sen to tylko, że w Wiedniu śpiewali, że ich w Pradze, Lwowie, Krakowie słuchali.
Był to chór Włościan z podkrakowskiej wsi, chór Bieżanowiaków, co dziś w grobach śni. Zginął ten Bieżanów wraz z tradycjami, z cudnymi kmietkami i gospodarzami. Dalekie, minione i już nie powróci, jak żeby kto kamień na dno morskie rzucił.
Stary Bieżanowie, gdzieżeś się zapodział? Stare szmatki zrzucił, a nowe przyodział. Dziś Kraków Bieżanów dzielnicą się zowie i nowi dziś ludzie w Nowym Bieżanowie.
Lecz za tamtym, starym, coś tam w sercu płacze. Szkoda, że tamtych cudności nigdy nie zobaczę.
Bieżanów się zmienia. Powstają nowe domy, osiedla, drogi, przybywają nowi ludzie, zakładają rodziny i znów następne pokolenia wspominają. Na przestrzeni czasu, odkąd tu przybyłam, cała okolica bardzo się zmieniła. Wtedy była droga, co się z niej kurzyło, a na niej wóz konny też się zobaczyło. Na długie spacery z moim psem chodziłam, tu, gdzie autostrada jeszcze łąka była. Był też mały lasek, drzewa w nim szumiały. Teraz samochodów sznurek pędzi cały. I architektura także się zmieniała, bo z niejednej chatki willa wyrastała. Jak to jednak dobrze, że dwór stał jak stoi, w pobliżu kościoła, a także i szkoły. Pięknie odnowiony, zaprasza w swe mury, pełni teraz rolę jako dom kultury. Wszystko jest potrzebne. Taki wymiar czasu. Coraz mniej tu ciszy, a więcej hałasu. Ale mimo tego niech każdy się dowie, że dobrze się mieszka w Starym Bieżanowie.
W Starym Bieżanowie jest jeszcze trochę domów rodzinnych, przypominających odległy czas. Mają swój urok i przywołują wspomnienia.
Wracasz, jak ptak wraca, do rodzinnych starych stron. Zobaczyć ojca, mamę, ogród, stary dom, w którym kiedyś tak szczęśliwy byłeś. Dobre chwile w nim przeżyłeś i wśród drzew, patrz, rodzinnych Okien blask. Jeszcze kwitną kwiaty wiśni i dziewczyna, którą wyśnił, a wśród drzew patrz rodzinnych okien blask. Oznacz dom z daleka, dobry cień znajomych drzew. Tam czeka ojciec, mama i ociera łzę. I nie powiesz ani słowa, gdy tak wszyscy patrzą w koło, a wśród drzew wciąż rodzinny stoi dom. A potem, jak dawniej, przed laty, pójdziesz samotnie starą ścieżką wśród zieleni traw, nad rzekę wspomnień. Ale wiesz, nie znajdziesz już dni, które przeminęły. Wciąż masz w sercu tyle dawnych wspomnień, ale czasu już nie cofniesz. A wśród drzew, patrz, rodzinnych okien blask. Już przekwitły kwiaty wiśni i dziewczynę zabrał już ktoś inny, lecz wśród drzew wciąż rodzinny stoi dom. Choć przekwitły wiśni kwiaty i
I przekwitły młode lata, to wśród drzew wciąż rodzinny stoi dom. Nie każda parafia ma aż dwa kościoły, tak jak u nas. A zabytkowy bieżanowski kościółek to kawał historii tego miejsca. Bieżanowski kościółek wiersz.
Mały kościółek w Bieżanowie jest coraz rzadziej przez nas odwiedzany, bo stoi obok, tuż opodal, piękny nowy kościół wybudowany. Niby mamy kościół jeden, a jednak mamy kościoły dwa. W dużym, przestronnym my się spotykamy, mały kościółek po drodze mijamy. Stary kościółek z cudownym obrazem czeka na ciebie każdego dnia. Ze swoim spokojem, ze swoją ciszą, on ukojenie twej duszy da. Wejdź w jego mury, przyklęknij w nim, pomyśl, ile ludzi już tak robiło, ilu strapionych przychodziło tu, a ilu pocieszonych stąd wychodziło. Więc gdy przechodzisz obok niego, wstąp w jego mury, choć na chwilę, by się pomodlić w ciągu dnia, by odwiedzić Bieżanowską Maryję. Wśród bieżanowskich pól ku niebu wznosi się czytelny wiary znak, drogowskaz nowy wiek. Gdy zbłądzisz pośród dróg, zatracisz życia sens, do matki możesz przyjść, powierzyć troski swe. Matko, tyś piękniejsza niż zorza. Matko, w stroju łask miasto morza. Matko, pośród sztormów niedoli, wskaż nam, gdzie bezpieczny port. Matko, Tyś kotwicą błądzących, Matko, światło Dla szukających. Matko, drogą wiary nas prowadź. Wskaż nam, gdzie Jezusa port. Wśród wierzenickich wzgórz królujesz, Matko, nam. Spojrzeniem budzisz dzień, jesteś jak słońca blask. Patrzysz na morski brzeg i nasz codzienny trud. Wspomagać łaską chcesz oddany Tobie lud. Matko, Tyś piękniejsza niż zorza. Matko, zdroju łask gwiazdo morza. Matko, pośród sztormów niedoli, wskaż nam, gdzie bezpieczny port. Matko, Tyś kotwicą błądzących. Matko, światło dla szukających. Matko, drogą wiary nas prowadź. Wskaż nam, gdzie Jezusa port.
Ważne jest życie rodzinne, ale jakże często pomaga nam dobry sąsiad lub sąsiadka. Jak dobrze mieć sąsiada, jak dobrze mieć sąsiadkę. Do sąsiada po młotek, do sąsiadki na kawkę. Z sąsiadem porozmawiasz o meczu, o polityce, z sąsiadką o dzieciach, o modzie i o kwiatkach w ogrodzie. Sąsiad równy gość, sąsiadka fajna babka. W ich towarzystwie miło płynie czas, smakuje ci ciastko i kawka. Uśmiechnij się do sąsiada, z sąsiadką zamień słów kilka. Będzie procentować ten drobny gest, nie będzie to zmarnowana chwilka.
Bądź miły dla sąsiada, grzeczny. Sąsiad odwdzięczy się tym samym. Więc podtrzymujmy więzi sąsiedzkie, bo dobry sąsiad to skarb, który posiadamy.
Jak dobrze mieć sąsiada, jak dobrze mieć sąsiada, on wiosną się uśmiechnie, a jesienią zagada, a zimą ci pomoże usunąć śnieg na dworze, a w lecie przy pogodzie pomoże w ogrodzie. Gdy furę zmartwień, kłopotów masz huk, do drzwi sąsiada zapukaj puk, puk. Gdy spotkasz wrogów na drodze swej tłum, do drzwi sąsiada zapukaj puk, puk. Pożyczy ci zapałki, pół masła, kilo soli, wysłucha twoich zwierzeń, choć głowa go boli, a zimą ci pomoże usunąć śnieg na dworze i w lecie przy pogodzie pomoże w ogrodzie. Gdy furę zmartwień, kłopotów masz huk, do drzwi sąsiada zapukaj puk, puk. Gdy spotkasz wrogów na drodze swej tłum, do drzwi sąsiada zapukaj puk, puk. Jak dobrze mieć sąsiada, jak dobrze mieć sąsiada, on wiosną się uśmiechnie, jesienią zagada, pomoże ci w rachunkach, pobawi się chmurami, choć tęskni za tą panią, co pachnie fiołkami.
Jest takie miejsce na tej ziemi, w którym mieszkamy, w którym żyjemy. Wrósł nasz Bieżanów w obręb miasta, tu, gdzie dzielnica jest dwunasta. Więc zanim życie nam przeminie, czujmy się tu jak w jednej rodzinie. I choć to miejsce dobrze znamy, kończąc nasz program, tak zaśpiewamy.
Jest taka dzielnica Krakowa, cała w zieleni skąpana, gdzie każdy się wita serdecznym słowem, codziennie każdego rana. Gdzie jeden drugiemu uśmiech podaje i życzliwą dłoń, i słowa wdzięcznych Potrafią pracowitością swych rąk. To właśnie moja dzielnica, to dzielnica dwunasta. Była kiedyś osadą wsią, dzisiaj jest częścią miasta. Mieszkamy tutaj od wielu lat, każdy zna każdego. Pomagasz tobie, ty pomagasz mnie, nie ma w tym nic dziwnego. Bo trzeba zgodnych rąk i serc, by było pięknie dokoła. Więc projekty wcielamy w czyn, by kwitła dzielnica moja. To właśnie moja dzielnica, to dzielnica dwunasta. Była kiedyś osadą wsią, dzisiaj jest częścią miasta. To właśnie moja dzielnica, to dzielnica dwunasta. Była kiedyś osadą wsią, dzisiaj jest częścią miasta.
Bardzo dziękuję paniom za wspaniały występ, przejmujący, wręcz historyczny. Specjalnie dla nas przygotowany, to wyczuliśmy w tekstach wiersze.
I tutaj jeszcze chciałam powiedzieć, że mamy autorki tekstów niektórych, Lodzia, nasza Danusia.
Wspaniałe. Tak, tak. I pani Danusia, która też jest członkiem stowarzyszenia.
One tak pięknie piszą o właśnie starym Bieżanowie i nowym Bieżanowie.
Zapraszamy, dziękujemy za występ, dziękujemy wszystkim, którzy nas odwiedzili, zechcieli się po-, podzielić właśnie, właśnie swoją wiedzą, doświadczeniami, yy, zwłaszcza młodzieży, która nam tu się pięknie zaprezentowała. Naszej młodzieży zabrakło dzisiaj, no ale trudno, pewnie jakieś inne obowiązki. Teraz Państwa serdecznie zapraszamy na torta jubileuszowego. I coś ciepłego. Myślę, że, myślę, że nasze siły są troszkę nadwątlone, więc może się wzmocnimy. O godzinie siedemnastej zapraszamy na y, koncert pani Doroty Helbin. Na siedemnastą tutaj też do dworu Czeczów. Zapraszamy do, do tej sali kominkowej, tam gdzie można troszeczkę